Kto narysuje najlepiej ze wszystkich, otrzyma fajny prezent. Taki właśnie challenge czeka dziś na Was na multi do Fun. O co chodzi tym razem? Tym razem czeka na Was piękna korona. Żeby ją zdobyć, trzeba ją narysować. Więc postarajcie się. Czas start. Muszę wygrać. Chcę tę koronę. Będzie mi pasować. Chyba mi wychodzi. Korona będzie moja. Nie ma innej możliwości. Muszę ją zdobyć. Myślę, że nie mam żadnej konkurencji. Mój rysunek jest najlepszy. A teraz dodam jeszcze trochę brokatu. Wow, to jest piękne. A nie mówiłam? Pokonam was z łatwością. Z łatwością? Zaraz zobaczymy. Mam pomysł. Po co mi jakaś tam korona, skoro mogę sobie wyciąć własną? Dziewczyny, wasz czas się skończył. Nadszedł czas na pokazanie rysunków. Jestem gotowa. Patrzcie. No, no. Nie, Emma, to jest po prostu okropne. Ale dlaczego? A praca Lili wręcz przeciwnie. Jest piękna. Dziękuję. Nie, Bella, twoje origami też się nie nadaje. I wszystko jasne. Naszą dzisiejszą zwyciężczynią jest Lili. To ona otrzymuje tę wspaniałą koronę. Jesteś gotowa, żeby ją przymierzyć? Na coś takiego zawsze jestem gotowa. Spójrzcie, jak pięknie w niej wyglądam. Po prostu klasa. Tak w ogóle to ja też mam koronę. Oto i ona. I jak? Co powiecie na mój nowy wizerunek? <laughs> Wyglądasz jak królowa kosza na śmieci. Lili wygląda zdecydowanie lepiej. Zawsze wyglądam lepiej. Ojej, jaki uroczy jednorożec. Wow. Ale żeby go zdobyć, trzeba go narysować. Więc do dzieła i powodzenia. Czas start. On jest uroczy. Chcę taką zabawkę. Matko, co ja tu robię? Chyba jako jedyny jestem zdrowy na umyśle.
Skończyłem. Komu pokazać rysunek? Skończyłeś? To wygląda strasznie. Tak, co to za bohomas? Co powiedziałyście? Jak śmiecie? No dobra, wkurzyłyście mnie. Już po was. Dlaczego on jest taki zły? No właśnie. I co ty tam rysujesz? Co zrobić, żeby wygrać? Wiem, mam pomysł. Zaraz wam pokażę. Co ty robisz? Nieważne.
Amazing!
Skończyłam rysować. A co to za intruz? Jak śmiesz siadać na moim rysunku? Ty paskudna mucho. Dorwę cię. Tak lepiej. Ej, a co z moim rysunkiem? Myślę, że twój jednorożec cierpi. Teraz ja się pośmieję. I czas się skończył. Pokażcie swoje prace. Nie chciałam mu zrobić krzywdy. Taki rysunek się nie nadaje. A co sądzisz o moim? Andy, twój jest o wiele lepszy. Spójrzcie, co ja wymyśliłam. Sama jestem jednorożcem. Myślę, że się wam spodoba. To wygląda dziwnie. A mnie się podoba. To bardzo oryginalny pomysł. Wygrałam, prawda? Przecież wymyśliłam coś fajnego. Nie krzycz, ja też mogę wygrać. Myślę, że zwycięzcą jest Andy. O tak, wiedziałem! Czyli jednorożec jest twój. Nie chcę go. On jest mój. Oddaj go. Puszczaj. To jest moja zabawka. A ja wcale go nie chcę. O nie, co zrobiłaś? Rozerwałaś go na części. To wszystko twoja wina. Dlaczego go ciągnęłaś? Co wy narobiłyście? Biedny jednorożec. To tylko zabawka. Gdzie jest nasza nagroda? A, tak, nagroda. Proszę, dziś na was czeka fontanna Coca-Coli. Co wy na to, dziewczyny? I oczywiście czas start. Wow, cała fontanna Coca-Coli. Na pewno wystarczy mi na długo. Wiem nawet, co trzeba zrobić, żeby narysować ją idealnie. Potrzebuję do tego coli. Rysunek będzie wyglądał naprawdę realistycznie. Myślę, że wychodzi świetnie.
Wow!
O nie, Emmie za dobrze idzie. Trzeba jej troszkę utrudnić pracę. Myślę, że mentosy poradzą sobie z tym. Najważniejsze, żeby trafić prosto do szklanki. Nie, moja kola, mój rysunek! Teraz muszę podkraść farby Lili. Masz za swoje. Ej, a gdzie się podziały moje farby? Nie wiem. Został tylko zielony kolor.
Okej.
Uwaga, czas minął. Pokażcie mi swoje rysunki. To nie ja go zepsułam, to Bella. Nie obchodzi mnie to. Rysunek jest okropny, nie nadaje się.
No.
Narysowałam najlepiej, jak potrafię. Bardzo podoba mi się praca Belli. Jest przepiękna. Starałam się jak mogłam. I nie na darmo, ponieważ to ty wygrałaś. Ale super! Mogę wypić całą tę kolę? Sama? Tak, jest cała twoja. Ekstra! Też byśmy się napiły. Właśnie. Czytasz w moich myślach. Potrzebuję słomki. Tak, to genialny pomysł. Co zrobiłyście? Gdzie jest kola? Ojej, to się źle skończy. Nie zrobiłyśmy tego specjalnie, naprawdę. No dobra, przepraszam. Tym razem nagrodą są pianki marshmallow. Super! Spójrzcie, jakie są fajne. To czerwone marshmallow. Można z nich ulepić różne kształty. Na przykład taką kubkę. Jaka śmieszna. Ale fajnie ci to wyszło. Tak, całkiem zabawnie. Całkowicie się z wami zgadzam, ale koniec żartów, bo... Czas start! No dalej, rysujcie. A przy okazji, nowa zasada. Spróbujcie narysować kubkę bez użycia farb. Ciekawe, jak to zrobicie. Ale jak to bez farb? Nie wiem. Wymyślcie coś. Już wiem. Mam przecież błyszczyk. I jest też Nutella. Z niej wyjdzie piękna kubka. Na przykład właśnie taka. Ej, a co to jest? Dlaczego na moim rysunku jest kupa? Czekaj, sprawdzę, co to jest naprawdę. Czy ty to jesz? Fuj, zaraz zwymiotuję. Idealne wyczucie czasu. Teraz mam czym rysować, super. Teraz na pewno mi się uda. Chyba już mi się udaje.
No nieźle. Odsuń się, nie podglądaj. Nie krzycz na mnie. Co ja mam zrobić? Wiem, przydałby mi się mój ulubiony glutek. W dodatku jego kolor jest wręcz idealny. Ale on jest lepki. Przykleja mi się do rąk i kartki. Co to ma być? Muszę coś z tego ulepić. O nie, cała się pokleiłam. Co teraz robić? Z tym już nic nie zrobisz. Uwaga! Czas się skończył. Chcę zobaczyć rysunki. Jestem gotowy. To nie ja, to Andy. Co to jest? Fuj, co za obrzydliwość, to się nie nadaje. A u mnie no pokleiło się. Nie, to też nie jest dobre. A tu moja praca. Co o niej sądzisz? Bardzo mi się podoba. Andy, świetnie sobie poradziłeś. Dostaniesz kubkę z pianek marshmallow.
Give it to me.
Łap. Pasuje idealnie <laughs> i wygląda jak kapelusz. Daj mi też spróbować marshmallows. Ja też poproszę. A dla mnie co zostało? Tylko oczy? Wszystko mi jedno. Pianki smakują tak dobrze. Zgadzam się. Są pyszne. Prawdziwa uczta. No dobra, to zjem te oczy. Widzę, że jesteście gotowe. Więc rozpocznijmy nasze wyzwanie. Pokażcie kartki. Rysuję bez rąk. Tylko nie to.
Okay.
Jedną ręką? No myślę, że dam radę. Mam szczęście, rysuję dwiema rękami. Jesteśmy gotowe. No to czas poznać waszą nagrodę. Wow! To dopiero! No i co tak siedzicie? Czas start! Mam zamiar to wygrać. Zwłaszcza, że mam pomysł jak.
Hey!
Dziewczyny, spójrzcie. Ale super! To jest to. Nie ma mowy, Bella, nie oddam ci mojego pierwszego miejsca. Chyba pora, żebyś nieco ostudziła swój zapał. To na pewno. Nie ma mowy, nie pozwolę wam wygrać. O nie! Tylko nie to! Co to za zapach? Nie! Pomóżcie! Nie wiem, jak ugasić pożar. Zaraz wszystko spłonie, wezwijcie straż pożarną.
Już jestem! Uważajcie! Uratowałaś nas. Prościzna. Bella, jesteś taka odważna. Co? Mój rysunek jest zniszczony. No nie. Nie zostało zbyt wiele czasu. Muszę natychmiast coś narysować. Jak niewygodnie jest rysować ustami. W dodatku to jeszcze bardzo długi proces. Mam pomysł. Betty, dokąd idziesz? Wow. Dzięki temu na pewno wygram. Ostatnie szlify. Potrzebuję trochę wody. Super. Może uciekniemy stąd razem. Tak nie wolno, Zak, to nagroda dla dziewczyn.
It's time.
Skoro mowa o nagrodzie, czas minął, pokażcie pracę. Oto moja. Wygrałam. Nie, nie sądzę. A ja? Rysunek jest koszmarny, nie. A spójrz na mój. No całkiem nieźle. Gratulacje, Betty. Wygrałaś. Hurra! A oto twoja nagroda. Ojej, umieram z głodu. Chyba nie masz nic przeciwko, żebym spróbował twojego KitKata. Ojej, jest taki kolorowy. I bardzo smaczny. Ej, to moja nagroda. No nie bądź taka chciwa, ja tylko spróbuję. Jakie to jest pyszne. Co tak dziwnie świeci? Co się dzieje? <laughs> Wyglądasz jak sygnalizator świetlny. O nie! Ale mam szczęście. No całkiem nieźle. O nie. Kto chce wygrać ten żółciutki longboard? Ja chcę. No to zaczynamy. Z longboardem nie ma żartów. Najpierw trzeba zadbać o własne bezpieczeństwo. Prawie zapomniałam. No, teraz jestem gotowa. Mam pomysł. Mogę użyć moich okularów, żeby narysować longboard. Jesteś tego pewna? Zdecydowanie. Patrzcie. Co? No i mam już gotowe koła. Pozostaje tylko dorysować deskę.
Come on!
No całkiem fajny sposób. Im bardziej kolorowy będzie mój rysunek, tym lepiej. No jesteś naprawdę pomysłowa. Ja też mam sposób, żeby was pokonać. Będę potrzebowała do tego papieru. Origami robione ustami. Widziałyście kiedyś coś podobnego?
Muszę je tylko pokolorować. Od razu lepiej. Zabezpieczyłam się już wystarczająco i teraz mogę zacząć malować. Co? Czas dobiega końca? Muszę przyspieszyć. Czas minął. Pokażcie pracę. Chwileczkę, prawie skończyłam. Czy to banan? To na pewno nie jest longboard. Tak bardzo się starałam. Co? Jess, to wygląda, jakbyś kichnęła na kartkę. Nie, to jest okropne. A to jest niesamowite. Dzięki. Decyzja zapadła. Pierwsze miejsce zajmuje Bella. Hurra, tak się cieszę. Oto twoja nagroda. Wow, ale fajnie. Dasz mi się przejechać? Ręce precz, to moje. Czas na przejażdżkę. Stój! Załóż kask. Ojej, zapomniałam, że nie umiem jeździć. Ups, mam nadzieję, że z Bellą wszystko w porządku.
Okay,
Dziewczyny, pokażcie karteczki. Ekstra, rysuję obiema rękami. Dlaczego mam takiego pecha? A ja mam szansę wygrać. Poznajcie swoją nagrodę.
Oh yeah.
To uroczy kotek.
Mwah.
Jaki słodziak! Jest taki milusi. I taki puszysty. Na pewno będzie mój. Czas start. Dobrze, że mogę używać obu rąk. Wow, prawdziwy kotek. Nie musisz się tak starać. I tak narysuję lepiej. Zacznę od uszu. Mam pomysł. Bella, czy zdecydowałaś się zostać kobietą kotem? Nie zgadłaś. Dzięki temu mój kotek będzie miał idealną mordkę.
Awesome!
Ale super! Mój rysunek musi być najlepszy. Bardzo chcę tego kociaka. Już prawie skończyłam.
Cool!
Co? Co to? Mysz? Czas minął. Gotowe?
It's time.
Pokażcie swoje rysunki.
Ready?
Jess, to na pewno nie jest kotek. Niedobrze. Bella nieźle, ale to wciąż nie to. Co? Wiesz, czyj rysunek jest najlepszy? Powiedz mi. Rozumiem cię. Jess, wygrałaś. Ja? Hurra! To niesprawiedliwe. Trzymaj swojego nowego przyjaciela. Jestem pewna, że będziemy się dobrze dogadywać. Możemy go pogłaskać? Oczywiście, uwielbia być głaskany.
Jest śliczny. Jesteśmy gotowe. Więc poznajcie swoją nagrodę. Ojej, co za sukienka! Ups, przepraszam, to był wypadek. Tak lepiej. Na co się gapicie? Czas start! Ta sukienka będzie moja. Nie, bo moja. Twoje będzie trzecie miejsce, a ja zajmę pierwsze. Jeszcze zobaczymy.
Hooray! Come on!
Dziewczyny, nie kłóćcie się, ta sukienka jest dla mnie idealna. Zwłaszcza, że znalazłam świetny sposób na rysowanie jedną ręką. No dalej, muszę wygrać. To nie jest łatwe. Uważaj! Jeśli nie wiedzieliście, to jestem mistrzynią origami. Wow! Co mnie ominęło? Wiem, to będzie idealny sposób. Nie, mój pędzelek! Czas minął, dziewczyny, pokazujcie pracę. Co sądzisz o mojej? Straszna.
No.
O nie. Betty, to twój rysunek? Koszmar. Wow, wow, to jest doskonałe. Dziękuję, starałam się. Super, odbierz swoją nagrodę. Jestem prawdziwą księżniczką Disneya.